Września w parku zdarł liście z drzew.
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie, po polskiej krainie, a dopóki płynie, Polska nie zaginie.
jedenastego listopada to niezwykle ważny dzień dla wszystkich Polaków.
Vater unser.
Ojcze nasz.
Co takiego? Wyciągnij rękę.
W Gietrzwałdzie, jak co roku, odbył się spektakl z tej okazji.
W naszej szkole jest już pewna tradycja, że to świętowanie odbywa się jedenastego listopada, dokładnie wieczorem, wtedy kiedy już jest ciemno, ponieważ chcemy uzyskać ten efekt. Oprócz tego, że wychowujemy dzieci, młodzież w przeświadczeniu, że niepodległość jest rzeczą niezwykle ważną, cenną, może nawet bezcenną, to również uczymy te dzieci takiego przełożenia na środowisko.
Tegoroczne przedstawienie zatytułowane Niezwyciężeni, zaprezentowane przez uczniów zespołu szkolno-przedszkolnego w Gietrzwałdzie i uczniów z Biesala, miało na celu pokazanie historii Polski w nowy sposób.
Chcemy pokazać historię, której jeszcze nikt nie przedstawił, w sensie takim teatralnym, tak? Historia jest dokładnie ta sama, ale co roku musimy wymyślać coś innego, żeby zachęcać naszych widzów.
Dotarły do nas dzisiaj nowe katechizmy w języku niemieckim. Teraz z nich będziemy się uczyć religii.
Może i teraz nie ma Polski, ale my Polacy nadal żyjemy i kiedyś upomnimy się o naszą niepodległość.
Przedstawimy dzieje Polski przed tą niepodległością, jak to się wszystko zdarzyło i jaki to był strach dla wszystkich ludzi.
Uzupełnieniem przedstawienia był występ chóru Warmii i Mazur, który wykonał pieśni patriotyczne.
Te dzieciaki możliwe, że nawet nie rozumiejąc tego, co mówią i co przedstawiają, bardzo głęboko potrafią poruszyć dorosłych.
Spektakl zaprezentowany przez uczniów oraz chór Warmii i Mazur przybliżył dzieje Polski i przypomniał mieszkańcom gminy Gietrzwałd, jak ważna jest niepodległość.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.